Jest piątego sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku. Około godziny siódmej rusza potężne natarcie oddziałów generała Reinefartha i brygady Dirlewangera na osi Wolska Chłodna Ogród Saski. Niemcy chcą zrobić przebicie z Woli do mostu Kierbedzia. Czarna sobota na Woli. Rozpoczyna się masowa rzeź ludności. Niemcy polują na ludzi. Mieszkańcy wywlekani są z domów i rozstrzeliwani. Na oczach matek Niemcy zabijają dzieci. Niemowlęta wrzucają do ognia żywcem, podpalają domy. Na ulicach leżą stosy trupów. Jednego dnia Niemcy mordują w akcie ludobójstwa dwadzieścia tysięcy mieszkańców Woli. W następnych dniach liczba zamordowanych na Woli przekroczy pięćdziesiąt tysięcy ludzi. Mówi Witold Bartnicki Wiktor. Poszedł do powstania jako dziewiętnastoletni chłopak.
Ranek przedpołudnie piątego sierpnia, kiedy rozpoczęliśmy atak na Gęsiówkę. Sam atak rozwijał się zgodnie z planem. Przede wszystkim musieliśmy wyrzucić olbrzymią, ciężką, żelazną bramę, która zamykała wjazd na tę Gęsiówkę, co czołg to zrobił, oczywiście swoją masą czterdziestu pięciu ton tam się walił. Wjazd na teren tego obozu i właściwie zdawałoby się, że taka pustka, baraki, po rzędy baraków na środku, po prawej stronie mur i te wielkie wieże strażnicze tego obozu i jakiś dziwny taki bezruch, a potem okazało się, że to ludzie byli zdezorientowani. Co się stało? Ci więźniowie nie wiedzieli, że to już jest obóz zdobyty. Potem opowiadano nam, że chcieli wyskoczyć. Oczywiście widzieli, że w biało-czerwonych opaskach, ale któryś z rozsądnych, w cudzysłowie, krzyknął: nie ruszajcie się, to prowokacja niemiecka. Więc bali się z tych baraków wyjść. Ale potem dopiero zobaczyli, że nie prowokacja i ten cały dziedziniec się zaroił.
Niemcy nie oszczędzają szpitali. W szpitalu wolskim Niemcy mordują na miejscu dyrektora doktora Mariana Piaseckiego, profesora Janusza Zeylanda oraz kapelana księdza Kazimierza Ciecierskiego. Następnie rozstrzeliwują sześćdziesiąt osób personelu oraz około trzystu rannych i chorych. Podobnie w szpitalu Świętego Łazarza na Lesznie. Batalion Zośka zdobywa obóz na Gęsiej, tak zwana Gęsiówka, i uwalnia trzystu czterdziestu ośmiu więzionych tam Żydów.
Warszawo, walcz!